Po wejściu na stronę spółki zawsze na samej górze widzimy zmianę procentową względem dnia poprzedniego oraz cenę ostatniego notowania. Pamiętajmy o tym, że mamy notowania opóźnione o piętnaście minut. Notowania również mamy podane, z jakiego dnia one są, aby było jasne, czy była jakaś luka, jakiś weekend, czy też na przykład spółka nie jest notowana od pewnego czasu. Co więcej, jeżeli jakaś spółka nie byłaby notowana, byłaby również o tym informacja lub też na przykład spółka Kania, która nie dość, że nie jest notowana od października, od pierwszego października dwa tysiące dziewiętnastego roku na dzień nagrywania tego materiału, to również był też komunikat z naszej strony jako administratorów, że spółka przechodzi bardzo głęboką restrukturyzację. Zatem staramy się nie tylko wskazywać, które spółki nie mają notowań przez dłuższy okres czasu, natomiast także jeżeli jakaś spółka zawiera no, duże zagrożenie związane na przykład z tym, co się działo swego czasu w Kani, czyli po prostu praktycznie bankructwo. Wracając do K G H M-u, chociaż to nie ma większego znaczenia, bo na każdej spółce znajduje się to samo, po prawej stronie mamy dwie bardzo ważne rzeczy. Po pierwsze, możliwość włączenia alertu. Jeżeli znajduje się przycisk na aktywnych, to spółka automatycznie trafia na lewą stronę. Ponadto spółka ma informację o tym, jaka jest sytuacja finansowa spółki, a szczegóły tej sytuacji finansowej znajdują się poniżej. Nie będę teraz omawiał szczegółowo wykresu, do tego jest osobny materiał wideo, natomiast generalnie wykres można powiększyć do pełnego rozmiaru i mamy wtedy pełny rozmiar tego, co prezentuje się na, na wykresie. Zarówno w zminimalizowanym wykresie, jak i w zmaksymalizowanym posiadamy informacje te same, czyli możliwość rysowania czy też dodawania wskaźników. Warto zauważyć o jednej rzeczy, pamiętać tutaj, że jeżeli weźmiemy na wykres tygodniowy, uruchomimy wykres i zostawimy go w ten sposób, ponieważ tutaj wszystkie narzędzia się zapisują w wersji premium, to można zauważyć, że data notowania jest z czwartego na przykład listopada, kiedy ostatnie było z siódmego listopada. I tutaj zawsze jest to w ten sposób zrobione, że wykres tygodniowy pokazuje datę z pierwszego dnia tygodnia, więc na przykład w piątek będzie wydawało się, że tutaj nie było notowań przez x czasu, co nie jest prawdą. O wykresach, tak jak powiedziałem, osobny artykuł, więc idziemy dalej. Mamy później alerty cenowe. Można ustawić nieskończenie wiele alertów cenowych, wystarczy podać cenę, na przykład sto dwadzieścia złotych. I teraz ważna rzecz, nieważne czy dasz kropkę, czy dasz przecinek, to i tak zostanie dany alert zaakceptowany. I ważna sprawa jest taka, żeby nie dawać właśnie separatorów tysięcy. To tutaj często taki problem gdzieś pojawiał się, że ktoś wpisywał trzy tysiące kropka z hakiem, no i to po prostu dawało przecinek. Można tych alertów ustawiać nieskończenie wiele. Każdy alert później jest usytuowany na wykresie w postaci takiej żółtej kreski. Wiadomo wtedy, gdzie są te alerty poustawiane. W momencie usunięcia alertu Z wykresu również to znika. Jeżeli cena dotrze do takiego poziomu, wtedy zostanie tutaj poinformowane też na wykresie taką szarą kreską oraz komunikatem. Komentarz i analiza zespołu Squaber kropka com to jest miejsce, w którym my mamy możliwość dostarczania Wam dodatkowych informacji, tak jak tutaj na K G H M-ie ciągłość tych artykułów jest dość konkretna. Mamy informację, co należy się spodziewać, czego można się spodziewać, albo jakiś komentarz względem publikacji makroekonomicznych. Więc tutaj generalnie wszystko to, co jest istotne, każdy użytkownik premium jest alertowany o takim komentarzu na danej spółce, więc można wtedy sobie wejść i taki artykuł przeczytać. Również otrzymywany jest w postaci alertu mailowego. Sytuacja techniczna, tutaj mamy zawsze informację o tym, jaki panuje trend oraz jaka musi wystąpić korekta, aby ten trend został załamany, jaka średnio korekta występuje oraz jakie są najważniejsze wartości, jeżeli chodzi o taką statystykę podstawową, czyli średni dzienny zakres wahań, obrót oraz wskaźnik współczynnik beta. Jeżeli Ciebie interesuje coś więcej na ten temat, czyli jak wyznaczamy te trendy, tutaj możesz przeczytać więcej, klikając i przechodząc do artykułu na ten temat. Strategia trendowa grupy Żółwi to jest automatyczna strategia, która generuje sygnały kupna i sprzedaży, tak jak tutaj na przykład na K G H M jest sygnał kupna został wygenerowany po osiemdziesiąt cztery złote osiemdziesiąt cztery zero osiem, więc to było w tym miejscu i na ten moment jest to prowadzone dalej. Jeżeli chodzi o sygnały ze strategii trendowej grupy Żółwia, również są wysyłane drogą mailową oraz aplikacjami, natomiast tutaj również można poczytać więcej na ten temat. Cała lista tutaj transakcji może być doładowywana w nieskończoność, tak długo jak mamy tą historię tutaj dostępną. Analiza finansowa to jest ta sytuacja, która jest niezwykle istotna, szczegółowo jest omówiona w oso- osobnym materiale wideo. Tutaj tylko powiem, że generalnie zawsze trzeba zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, z którego kwartału posiadamy dane, ponieważ spółka może opublikować dopiero wyniki na przykład za tydzień, w związku z tym te dane mogą być już dość nieaktualne, bo zawsze bazujemy na raportach finansowych. Ponadto posiadamy pięć elementów, które oceniamy. One są zawsze w takiej analizie zarówno porównawczej, jak i typowo no, wartościowej, czyli po prostu wartości tych wskaźników. Warto zwracać uwagę na to, jaki jest ogólny wydźwięk analizy finansowej, ponieważ spółki, które mają tendencję, czy które są w słabej sytuacji finansowej, mają tendencję do posiadania również trendu spadkowego. Twoje notatki na temat spółki, możesz tutaj sobie zanotować dowolną rzecz, rzecz i ona jest dostępna w każdym urządzeniu po zalogowaniu się, czyli zarówno na Androidzie, na iOSie, jak i na innych przeglądarkach, jeżeli się zalogujesz na swoje konto. Zawsze te notatki będą tutaj dostępne, więc możesz sobie do nich w dowolnej chwili wrócić. Opis tutaj to jest oczywiście opis działalności spółki, natomiast podstawowe informacje również zawierają ten opis w trochę innym ujęciu, ale także jest link do strony spółki, prezes zarządu, Pełna nazwa, też podstawowe informacje właśnie na temat firmy. Komunikaty rynkowe to jest bardzo ważny element. W tym miejscu znajdują się wszystkie komunikaty, które nasz system wyłapie z sieci. Przede wszystkim kanał E B I, S P, ale także i komentarze na przykład z Biznes Pubu czy z innych serwisów, które publikują na temat danej spółki informacje z sieci, więc tutaj wszystko to jest też alertowane dla użytkowników premium. Natomiast z tego miejsca w dowolnej chwili możesz przejść na stronę i przeczytać dany artykuł. Akcjonariat. Tutaj mamy informację o tym, jakie, jaki akcjonariat, czy kto jest w akcjonariacie i kto ma powyżej pięciu procent, bo to jest bardzo ważna rzecz, że pięć procent jest tutaj wymagane, jeżeli przez prawo, jeżeli ktoś ma powyżej, to jest informacja o tym jako akcjonariusz, akcjonariusz tutaj z wartością właśnie powyżej pięciu procent i on wtedy wpada w ten ogląd. W ten sposób można śledzić, kto jest właścicielem danej spółki. Jeżeli chodzi o rekomendacje, to są rekomendacje z domów maklerskich, które publikują na daną spółkę. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że to są te rekomendacje opublikowane publicznie już przez domy maklerskie, więc one często są trochę spóźnione względem tego, co otrzymują klienci, ale mamy dzięki temu ogląd, w którą stronę generalnie zmierzają te rekomendacje i tutaj też ich można doładować więcej. Dywidendy, wszystkie dywidendy, które dana spółka opublikowała. Tutaj mamy informacje zarówno jeżeli chodzi o wartość dywidendy, jak i dzień dywidendy oraz dzień wypłaty dywidendy, więc tutaj mamy informacje wszystkie szczegółowe, jeżeli chodzi o analizę tego, jak wygląda stopa dywidendy, jak wygląda sytuacja względem dywidendy danej spółki. Stopy zwrotu, czyli możemy porównać sobie K G H M do W I G U, jak wyglądają stopy zwrotu w poszczególnych dniach, tygodniu, miesiącu, trzech miesiącach, miesiącach i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o Twoją historię, no to tutaj mamy informację o tym, jak wyglądało w Twoich portfelach sytuacja z K G H M M. Oczywiście możesz dodać także z tego miejsca spółkę do portfela, wybierasz sobie portfel, który Ciebie interesuje, dodajesz dodaj do portfela i przechodzisz w tym momencie do portfela, w którym możesz od razu daną transakcję dodać. Oczywiście o portfelach jest osobny materiał wideo, więc tutaj nie będę już na ten temat wchodził w szczegóły. Natomiast wracając do ostatniego już elementu, mamy możliwość zarządzania alertami dla danej spółki. Bardzo ważną rzeczą jest to, że w ustawieniach ogólnych można ustawić sobie powiadomienia no, dla całego naszego konta, ale o tym też jest osobny materiał wideo, więc tutaj tylko dopowiem, że to, co jest omówione dla całego konta, również ma zastosowanie per instrument, czyli można zrobić tak, że na przykład dla całego konta chcemy otrzymywać informacje o wiadomościach ze spółek na maila. Natomiast jakieś dwie spółki, które nas zupełnie nie interesują, a mamy je wyalertowanych, to możemy, nie interesują nas komunikaty z rynku, możemy dać powiadomienia, wiadomości ze spółek wyłączyć. W ten sposób będziemy otrzymywać z wszystkich spółek, które nas interesują, poza tymi dwiema. No i na sam koniec aktywne sygnały, czyli informacje o tym, jak, no, jak wygląda sytuacja na poszczególnych sygnałach. Możemy sobie wybrać Budimex i trafić na taką spółkę, która zawiera okazję i ta okazja zawsze posiada taką zakładkę aktywny sygnał. I tutaj jest wszystkie informacje, które są niezbędne do tego, aby ocenić, czy to jest jeszcze dla Ciebie okazja, czy też nie. Mamy informacje o tym, kiedy ten sygnał został wygenerowany, o jakiej godzinie, kiedy nastąpiła jakaś modyfikacja, jeżeli miała miejsce, jaka jest cena docelowa, cena otwarcia, no i to wszystko tutaj, cały opis tego, dlaczego dla nas dana spółka jest, jest ciekawa. I tutaj również na wykresie, to już we własnym zakresie można ewentualnie zaznaczyć sobie takie elementy. Tutaj wejście było w okolicach sto dwadzieścia dwa złote, no i na ten moment rynkowi trochę zabrakło do tego, żeby doszedł do takiego pierwszego poziomu według metodologii szczyty i dna. Natomiast jeżeli uznamy, że już jest czas do tego, żeby zrealizować część zysków, to również poinformowani zostaną wszyscy użytkownicy premium o tym fakcie w postaci aktualizacji sygnału. To wszystkie elementy strony spółki. Zapraszam do kolejnych materiałów wideo, w których dowiesz się, jak efektywnie wykorzystywać Squabera.
Squaber. Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.